Komitet Organizacyjny szóstej Pielgrzymki Biegowej dziewięćdziesiąt pięć w składzie Parafia Świętego Filipa Neri, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Bytowski Klub Biegacza zwraca się z uprzejmą prośbą o pomoc finansową lub rzeczową z, prze- z przeznaczeniem na organizację tegorocznej pielgrzymki. Ogólny koszt tej imprezy przerasta nasze skromne możliwości, ponieważ wynosi ponad trzydzieści milionów złotych, czyli trzy tysiące złotych nowych. Na stałe wpisała się w kalendarz corocznych imprez biegowych ta niecodzienna impreza, mając od początku do końca charakter religijno-sportowy. W pielgrzymce uczestniczy dwunastu biegaczy z naszego miasta, na czele których stoi przewodnik ksiądz Krzysztof Szary. Trasa szóstej pielgrzymki biegowej wiedzie po głównych węzłach komunikacyjnych z Bytowa przez Tucholę, Toruń, Krośniewice, Pabianice z metą na Jasnej Górze. Celem pielgrzymki jest uczczenie roku rodziny oraz w intencji za ojczyznę i powodzenie demokracji, za ludzi uprawiających sport, za Ojca Świętego, największego pielgrzyma świata, za pomyślne ukończenie budowy kościoła świętego Filipa Neri, za wszystkich, którzy przyczynili się do organizacji szóstej pielgrzymki biegowej. W zamian za okazaną pomoc komitet organizacyjny zobowiązuje się do zamieszczenia Państwa reklam na samochodach technicznych pielgrzymki. Mamy nadzieję, że Państwa pomoc w znacznym stopniu przyczyni się do zrealizowania tego trudnego przedsięwzięcia. Jeszcze raz gorąco prosimy o pozytywne rozpatrzenie naszej prośby. Rozliczenie finansowe prowadzi zarząd T K K F w Bytowie i na to konto prosimy o przekazanie środków finansowych. Bank Spółdzielczy Bytów dwieście sześćdziesiąt kreska dwieście siedemdziesiąt jeden kreska pięć. Powtarzam, Bank Spółdzielczy Bytów dwieście sześćdziesiąt kreska dwieście siedemdziesiąt jeden kreska pięć.